Tymusiu, ile tutaj jest?
5,
No to dawaj do miseczki 5.
1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 0, 3, 1,
Ile trzeba odjąć? Mhm.
2, 3, 2.
Ile zostało? Piszemy.
To to samo.
Dobrze, i czytamy. Czytamy, Tymuniu.
5, 0, 3, 2, 2,
Odjąć. Dobrze.
10.
10, dobrze.
Znowu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10, dobrze.
1, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ile trzeba odjąć, Tymku? Mhm. A ile miałeś odjąć?
8,
Ile miałeś odjąć, Tymciu?
5,
No to czemu odjąłeś 6, jak miałeś tylko 5 odjąć?
5,
No właśnie. Ile z Tymku zostało?
5,
No to piszemy. Czytamy? Misiu.
6, 7,
10. Odjąć.
8, 5, 6, 7, nie, 5,
Dobrze, super. Jest?
7,
Dobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Dobrze. Ile trzeba odjąć?
3, 1, 2, 3,
Okej. Ile zostało?
znowu 4,
Czytamy?
7, 8, 3, 6, 4.
Odjąć. Pięknie.
Super.